Trzeci tydzień miesiąca. Patrzysz na konto bankowe i widzisz prawie zero. Jeszcze dziesięć dni do wypłaty. Lodówka pusta. Bak w aucie na czerwono. I znowu ta sama myśl. Jak to się stało? Przecież zarabiasz przyzwoicie. Przecież nie kupujesz niczego szalonego, a jednak co miesiąc to samo. Pętla, z której nie możesz się wyrwać. Życie od wypłaty do wypłaty to nie jest kwestia zarobków. To jest kwestia systemu, którego używasz. Albo raczej nie używasz. Dziś pokażę Ci dokładnie, jak wyrwać się z tej pętli raz na zawsze. To nie będzie łatwe, ale będzie warte każdego wysiłku. Zacznijmy od brutalnej rzeczywistości. Jeśli żyjesz od wypłaty do wypłaty, masz dziurę w swoim systemie finansowym. Pieniądze wpływają i natychmiast wypływają. Nie ma bufora, nie ma zapasu. Jeden nieoczekiwany wydatek i wszystko się sypie. To nie jest życie. To jest finansowe przetrwanie. I musisz to zmienić, zanim zmieni ciebie na gorsze. Prawda, której nikt ci nie powiedział, nie możesz wydawać wszystkiego, co zarabiasz. Brzmi oczywiste? A jednak większość ludzi właśnie to robi. Dostają wypłatę, płacą rachunki, wydają na życie i na koniec miesiąca zostaje zero, a potem są zdziwieni, że nie mogą się wyrwać. Jeśli wydajesz sto procent, nie ma miejsca na zmianę. Musisz stworzyć przestrzeń. Ta przestrzeń to różnica między zarobkami a wydatkami. Nawet jeśli to będzie pięć procent, nawet dziesięć procent. Ta luka to twoja droga ucieczki. Bez niej będziesz biegać w tym samym miejscu do końca życia. Więc jeśli nie masz tej luki teraz, musisz ją stworzyć. I są tylko dwa sposoby: zarabiać więcej albo wydawać mniej. Zacznijmy od wydawania mniej, bo to jest pod twoją natychmiastową kontrolą. Zarabianie więcej wymaga czasu. Wydawanie mniej możesz zacząć dziś. Weź ostatnie trzy miesiące wyciągów bankowych. Przejrzyj każdy wydatek. Każdy. I zadaj pytanie. Czy to było konieczne? Czy to poprawiło moje życie? Czy pamiętam nawet, co to było? Znajdziesz dziesiątki wydatków, które są automatyczne, subskrypcje, o których zapomniałeś, usługi, których nie używasz, nawyki, które kosztują więcej niż myślałeś. Kawa każdego ranka kupowana po drodze, lunche zamawianie codziennie. Te małe rzeczy sumują się w ogromne kwoty rocznie. Wytnij połowę z nich. Nie wszystkie. Połowę. To wystarczy na początek. Teraz coś kontrowersyjnego. Musisz najpierw zapłacić sobie. Nie na końcu miesiąca. Na początku. Dzień po wypłacie przelewasz określoną kwotę na osobne konto. dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt, sto. Cokolwiek możesz. I udajesz, że tych pieniędzy nie ma. One już nie istnieją w twoim budżecie. Reszta miesiąca dzieje się z tym, co zostało. To odwraca normalną kolejność. Większość ludzi płaci wszystkim innym, a siebie na końcu. I na końcu nie zostaje nic. Ty płacisz sobie najpierw. Inni dostają resztę. I wiesz co? Jakoś zawsze wystarcza. Zawsze się dopasowujesz. Bo musisz. I właśnie o to chodzi. Zmuszasz się do dopasowania się do mniejszej kwoty.
Kolejna kluczowa rzecz. Bufor tygodniowy. To zmienia wszystko. Zamiast żyć od wypłaty do wypłaty, będziesz żyć z wypłaty sprzed tygodnia. Brzmi jak mała różnica? To ogromna różnica. Kiedy dostajesz wypłatę w piątek, nie wydajesz jej od razu. Wydajesz pieniądze z zeszłego tygodnia. Ta jedna tygodniowa poduszka daje ci przestrzeń do myślenia. Jak zbudować ten bufor? Przez kilka miesięcy żyjesz bardzo oszczędnie, odmawiasz sobie rzeczy, ciągniesz pas i odkładasz każdą możliwą złotówkę. Cel to mieć tygodniowe wydatki odłożone. Kiedy to osiągniesz, nagle przestaniesz żyć w trybie przetrwania. Będziesz miał czas pomyśleć przed wydaniem. To zmienia psychologię twoich finansów. Musisz też przestać używać kredytu do życia codziennego. Karta kredytowa na benzynę, pożyczka na zakupy. To jest pożyczanie od przyszłego siebie. I przyszły ty będzie miał jeszcze mniej, bo będzie musiał spłacać dzisiejszego ty. To spirala. Każdy miesiąc jest trudniejszy od poprzedniego. Musisz ją przerwać. Sz. Przerwanie wymaga jednego trudnego miesiąca. Miesiąca, w którym żyjesz tylko z tego, co zarabiasz, bez sięgania po kredyt. Będzie ciężko. Będziesz musiał rezygnować z rzeczy. Będziesz czuć dyskomfort. Ale to jest detoks. Oczyszczanie systemu z toksycznej zależności od długu. I po tym jednym miesiącu będziesz wolny. Inny ważny element to rozróżnienie prawdziwych potrzeb od pragnień. Potrzebujesz jedzenia. Nie potrzebujesz jedzenia na wynos pięć razy w tygodniu. Potrzebujesz ubrań. Nie potrzebujesz nowych ubrań co miesiąc. Potrzebujesz transportu. Nie potrzebujesz najnowszego modelu. Ta różnica to klucz. Zaspokajaj potrzeby. Opóźniaj pragnienia. Stwórz kategorie wydatków i przypisz im limity. Jedzenie tyle. Transport tyle. Rozrywka tyle. Kiedy kategoria się kończy, kończy się. Nie przerzucasz pieniędzy między kategoriami. Koniec to koniec. To twardą dyscyplinę, ale właśnie dyscyplina cię uratuje. Ważna psychologiczna sztuczka. Zaokrąglaj w dół swoje zarobki. Jeśli zarabiasz trzy tysiące osiemset, w swoim budżecie masz trzy tysiące pięćset. Reszta automatycznie idzie na oszczędności. Żyjesz, jakbyś zarabiał mniej. I ta różnica to twoja poduszka, rosnąca co miesiąc bez wysiłku. Nie możesz też ignorować małych wydatków. Ludzie myślą, to tylko pięć złotych, nie ma znaczenia. Ale pięć złotych dziennie to sto pięćdziesiąt miesięcznie, to tysiąc osiemset rocznie. Suma małych wyciekom to powódź. Zatykaj dziury. Każdą. Zacznij gotować. To brzmi banalnie, ale to prawda. Jedzenie na wynos i w restauracjach to często największa kategoria wydatków po mieszkaniu. Przygotowanie posiłków w domu może obniżyć te koszty o połowę lub więcej. To nie tylko oszczędność pieniędzy, to inwestycja w zdrowie i umiejętności. Musisz też nauczyć się mówić nie. Znajomi zapraszają na drogi weekend. Mówisz nie. Rodzina chce drogiego prezentu. Mówisz nie. Ktoś proponuje kosztowną rozrywkę. Mówisz nie. To jest trudne.
Ludzie będą urażeni, będą mówić, że jesteś skąpy. Ale twoja przyszłość finansowa jest ważniejsza niż ich opinia. Ich. Znajdź darmowe lub tanie alternatywy. Zamiast kina park, zamiast restauracji piznic, zamiast siłowni treningi w domu. Życie nie musi być drogie, żeby było dobre. Często najlepsze rzeczy są darmowe, ale zostaliśmy zmanipulowani, żeby myśleć, że musimy płacić za wszystko. Postęp będzie powolny. Pierwszy miesiąc skończysz z dwudziestoma złotymi oszczędności, drugi z pięćdziesięcioma, trzeci ze sto. To nie wygląda imponująco, ale to jest momentum. To jest kierunek. I ten kierunek utrzymany przez rok zmieni twoje życie całkowicie. Kiedy zbudujesz bufor równy miesięcznym wydatkom, poczujesz coś, czego nie czułeś od lat. Spokój. Nie panikujesz w trzecim tygodniu miesiąca. Nie stresuje cię nieoczekiwany rachunek. Masz przestrzeń, masz opcje. To jest początek wolności. Życie od wypłaty do wypłaty to więzienie. Ale klucz jest w twoich rękach. Nie w twoim szefie, nie w ekonomii. W tobie, w twoich wyborach, w twojej dyscyplinie, w twojej gotowości do krótkiego bólu dla długiego zysku. Możesz to zrobić, ale musisz zacząć. Dziś. Jeśli ten film pokazał ci, że życie od wypłaty do wypłaty nie jest losem, tylko wyborem, zostań z nami. Subskrybuj kanał Zrozum Pieniądze, bo pokazujemy konkretne narzędzia i strategie, które pozwalają zwykłym ludziom wyrwać się z finansowych pułapek. Nie teoria, praktyka, nie marzenia, działania. Twoja droga do stabilności finansowej zaczyna się od jednego kliknięcia. Kliknij, subskrybuj i zacznij budować bufor, który zmieni twoje życie. Bo zasługujesz na więcej niż stres co trzeci tydzień miesiąca.